Starzenie się skóry będzie odzwierciedlało się na budowie i funkcji wszystkich warstw skóry. Mówiąc o naskórku, czyli tej warstwie najbardziej powierzchownej, naskórek osoby starzejącej się będzie coraz cieńszy, coraz mniej doskonały. Komórki będą nie tak równo jak u osoby młodej ułożone i nie będą tak szybko się regenerować. Naskórek osoby starszej będzie regenerował się wolniej. Wobec tego, jeśli my chcemy zrobić cokolwiek, co pobudza regenerację, róbmy to właśnie u osoby starzejącej się. U osób młodych nie ma takiej potrzeby. Patrząc na skórę właściwą, czyli tą najgrubszą, najbardziej dla nas znaczącą warstwę skóry, w procesie starzenia widzimy przede wszystkim coraz mniej włókien kolagenowych, coraz mniej włókien elastycznych, czyli tych włókien, które tworzą rusztowanie dla tej warstwy skóry. Widzimy również coraz mniej doskonałe działanie naczyń krwionośnych, jak również przydatków skóry, czyli gruczołów łojowych i potowych. Komórkami, które najbardziej zwalniają podczas procesu starzenia, są fibroblasty. To są komórki, które produkują kolagen, elastynę, ale również kwas hialuronowy. Wobec tego to, co zobaczymy u osób starzejących się, to będzie coraz większa suchość skóry, coraz większe zmarszczki i coraz głębsze bruzdy. W procesie starzenia bardzo dużą rolę odgrywa nasz tryb życia. Przede wszystkim, drodzy Państwo, to co jemy, czy palimy papierosy i czy eksponujemy się na światło słoneczne. Wszystkie te czynniki odzwierciedlają się na wyglądzie skóry, na tempie procesu starzenia. Jak poznać skórę, która się zaczyna starzeć? No, mamy pewne znamiona, nazywamy je okrutnie znamionami starczymi. To są przede wszystkim brodawki łojotokowe, to są zaskórniki starcze, to jest nierównomierna powierzchnia skóry i nierównomierny jej koloryt. Widząc takie cechy u siebie, drodzy Państwo, należy myśleć już o tym, że powinniśmy wdrożyć jakieś zabiegi, jakąś pielęgnację, które te procesy starzenia nam spowolni, bo niestety zahamować ich nie potrafimy. Zachęcamy Państwa bardzo, bardzo serdecznie do udziału w kampanii Twoja skóra, Twoje życie, żebyście Państwo zadbali o zdrowie swojej skóry, a również o swoje życie. Na stronie internetowej twojaskóra.twojeżycie.pl, na mediach społecznościowych, a więc kanał YouTube i Facebook, znajdą Państwo wszystkie szczegóły dotyczące tej kampanii. Zachęcam.